W centrum Pragi Kościół Matki Bożej Zwycięskiej, to jest karmelitów bosych i tam jest ta cudowna figurka Dzieciątka Jezus. I właśnie no, to jest taki wyznacznik naszej bytności gdzieś. Właśnie prawie w każdym naszym kościele jest taka kopia tej figurki Dzieciątka Jezus. Tu może właśnie takich może jest mniej, bo to jest kościół pobernardyński, więc to jest mniej takich może widocznych akcentów karmelickiego. Tu święty Rafał Kalinowski jest, jego obraz się znajduje nad państwem. Tak, to jest figurka Dzieciątka Jezus. No a w Polsce takim centrum, można powiedzieć, takim sercem naszej prowincji to jest Czerna. Czerna koło Krakowa, tam jest piękne sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej. Jedyny klasztor, który nie był zamknięty, skasowany od początku, jak powstał, tak do dzisiaj tam są nasi współbracia, tam jest pochowany też święty Rafał Kalinowski, właśnie tu mam portret. No i też, jak mówię o Kalinowskim, to na terenie naszej parafii mamy też kaplicę, tak się mówi, dojazdową, kaplicę bardzo ładną świętego Rafała Kalinowskiego i tam się znajduje obraz, który odsłonił który się odsłania w czasie kanonizacji ojca Rafała w Bazylice świętego Piotra. I potem został przywieziony do Polski i właśnie ofiarowany do ówcześnie powstającej nowej kaplicy świętego Rafała Kalinowskiego. Kochani, przejdziemy do Loretta, dobrze, bo za chwilę zaczną nieszpory przez naszych braci odprawiane.